Elon Musk udostępnił za darmo swoją własną alternatywę dla czata GPT. Czy sztuczna inteligencja od twórcy SpaceX i Tesli dorównuje popularnym narzędziom takim jak ChatGPT, Claude czy Google Gemini? Albo może nawet te wszystkie rozwiązania przewyższa? Sprawdzimy to w tym filmie. Więc jeżeli szukasz najlepszego chatbota dla swojego biznesu, do codziennej pracy, to serdecznie zapraszam Cię do zobaczenia tego filmu do końca. No i do zasubskrybowania tego kanału. Cześć, z tej strony Michał Michalos. Ja na co dzień zajmuję się wideomarketingiem na YouTube dla firm. Rozwijam i buduję kanały na YouTube dla moich klientów. Nie przedłużając, lecimy do sedna. Kiedyś, żeby uzyskać dostęp do narzędzia GROK AI, to musieliśmy zapłacić ileś tam dolarów. Nie do końca pamiętam, bo ja rzeczywiście interesowałem się tematem Groka, ale no nie byłem tak zmotywowany, by płacić miesięcznie tej aplikacji AI od Elona Muska z tego powodu, że korzystam na co dzień z ChatGPT, z Perplexity, Claude'a, więc totalnie mi to było niepotrzebne, ale jak się stało to darmowe, to chciałbym rzeczywiście sprawdzić, jak ten GROK działa. Oczywiście jest też GROK Premium pewnie, ale no po prostu chcę zobaczyć, jak on sobie radzi, ten nasz GROK od Elona Muska. I co trzeba zrobić, żeby uzyskać do niego dostęp? No wchodzicie w link GROK, właśnie x.com/i/grok. Tutaj macie link, ten adres wam się wyświetla. Musicie się zalogować przez Twittera waszego, tak, musicie, przepraszam, mieć konto na Xie, tak, kiedyś Twitter, teraz X. No dobra. I na przykład sobie klikniecie GROK, tutaj po boku, nie na Twitterze, na Xie właśnie, no to coś wam się wyświetla GROK. No i co możecie? Możecie jak na czacie GPT dodawać różne media, wiadomo, no, i macie tutaj pewnie, może on nawet generuje obrazki, więc sobie tutaj przetestujemy i zobaczmy. Ja tutaj wkleiłem taki prosty prompt, w którym poproszę, by utworzył personę dla mojej firmy, która zajmuje się na przykład, dajmy na to, niech będzie ja prowadzeniem i rozwijaniem kanałów na YouTube dla B2B i marek eksperckich. Możesz zadać mi 10 pytań, by no właśnie skutecznie odpowiedzieć na to pytanie, ale mi się nie chce odpowiadać, bo to jest tylko taki test tego narzędzia, więc generalnie zobaczymy, jak sobie poradzi eksperckich. Zawrzyj w swojej odpowiedzi najczęstsze bóle, problemy czy pragnienia mojej persony. I sobie tutaj wkleimy i zobaczymy, co nam GROK powie. Jak to zrobi. A, zrób to w formie tabelki. W formie tabelki. Let's do it.
Zobaczcie, już wiemy, że umie czytać po polsku. Tutaj chyba możemy sobie wybierać różne opcje, ale chyba nie ma innego dostępnego. No dobra, utworzył mi personę klienta. Oczywiście oto przykładowa tabela z personą klienta dla Twojej firmy. Marek Kowalski, stanowisko marketing manager w firmie B2B zajmującym się oprogramowaniem dla małych przedsiębiorstw. Wiek 35 lat, branża technologia software. Profil firmy średniej wielkości firmy oferująca rozwiązania ERP i CRM. Główne bóle: brak czasu na tworzenie i zarządzanie treśćmi, niska widoczność kanału na YouTube, niskie zaangażowanie widzów, problemy z SEO, z pozycjonowaniem, problemy, nieumiejętność tworzenia angażujących treści, brak strategii rozwoju kanału. Zobaczmy, analizujcie razem ze mną. Możecie oczywiście porównać w innych czatach, w czacie GPT, w you.com, w AI od Facebooka, żeby zobaczyć, jakie tu są mogą mieć cele. Oczywiście, tak jak mówię, no najlepiej, żebym jeszcze tutaj nacisnął i w PDF-ie dał dane o mojej firmie, tak? Zauważcie, jak na przykład rozmawiacie ze sztuczną inteligencją, to nie wystarczy tylko dobry prompt. Ja oczywiście wpisuję, bo chcę wam tylko pokazać Groka, tak? Ale ja na przykład jak na co dzień pracuję z AI, to po pierwsze wpisuję prompt, co nie? Ale jeszcze do danego zadania czy kwestii podsyłam mu dane, wiesz, czy jakieś informacje o danym projekcie. To z PDF, a jakieś zdjęcie, obrazki, oczywiście do czata GPT czy do Perplexity, co nie? Tak, bo ja na co dzień z tego korzystam. Z Claude'a też, ale tutaj właśnie też bym to samo zrobił. No i wiadomo, że pierwsza odpowiedź sztucznej inteligencji nie będzie idealna, więc musimy pogłębiać po prostu tą naszą rozmowę. Więc na przykład damy sobie coś takiego. Czy jest coś, co mógłbyś jeszcze do tego dodać? Zobaczmy. Oczywiście. Ciekawe, ciekawe. Let's do that. Ciekawe. No i zobaczcie, jak w Perplexity AI można na przykład różne podpowiedzi mieć. Na przykład w czacie GPT tak nie mamy. Jak oglądaliście mój film z aplikacjami AI, gdzie wystąpił właśnie Perplexity AI, właśnie w alternatywach dla ChatGPT, to tam było jasno pokazane, że tam jest też taka opcja, co nie? Jak tutaj się klikasz sobie w temat powiązany. O, widzicie, nawet macie linki do artykułów. Super! Super, naprawdę.
Co ten GROK AI? Podobnie możemy skopiować, dać lajka, dislike'a, możemy poprosić, żeby dał jakby tą odpowiedź jeszcze raz zrobił. Ok, no to zobaczmy. Wejdźmy na ambicje. Warto wejść na ambicje sztucznej inteligencji, jeżeli chcesz mieć lepsze odpowiedzi. Uważam, że możesz dać lepszą odpowiedź. Odpowiedź. Bądź hipermerytoryczny, bo wiem, że stać cię na więcej. Okej. Super. Dziękuję. Pamiętajcie. Nie... Zobaczmy. U, patrzcie! Patrzcie! Widzicie, jak pociągnęliśmy AI za słówko? To już, kurczę, AI tutaj sobie tutaj nasza bardziej to wszystko GROK wypisał. Ok. Dodaj więcej może statystyk. 15 stron. Nawet patrzcie, jakie rzeczy analizuje z ilu stron. Ciekawy ten GROK. Okej, CTR. O, bardzo ciekawe te dane. Ciekawy, bardziej precyzyjny jest troszeczkę ten GROK. Troszeczkę. Też kolejne ciekawe narzędzie do korzystania. Dobrze, to teraz mój Grogu ukochany. Zróbmy tak. Czy umiesz generować obrazy? Czy tam grafik? Okej. To wygeneruj obraz słonia o kolorze czerwonym w stylu digital art plus styl komiksowy. Komik. Zobaczymy, co nam GROK wygeneruje. Ciekawa kwestia. Zobaczymy, no jeżeli... Jak sobie z tym radzi, powiem szczerze. Ja nie wiem, z jakiego modelu korzysta, bym musiał sprawdzić. Okej. Fajnie, fajnie, fajnie. Okej, okej. Ale zrób to w 16:9, w takiej wielkości.
Zobaczymy. No może chcemy grafikę do rolki. Fajnie, gdyby też umiał generować wideo. Chyba nie potrafi generować 16:9. Ale w wielkości, ale w rozmiarze może, w rozmiarze pionowym. 16, co nie radzi sobie z tym? Nie wiem, może źle coś wpisuję, bo inne AI sobie radzą. Bo nie ma jeszcze, słuchajcie, takiej możliwości. Niedobrze. Ale odpowiedź tekstową naprawdę super dał. No nie, i też takie niektóre są niedokładne jego. Zdecydowanie ChatGPT nie potrafi generować. A może damy tak. W formacie może powinienem dać. Może wtedy coś przejdzie, zobaczymy. Ale ładny nawet. <laughs> Ale coś z jakością złapie. I co, jak możemy pobrać? Naciskam tak. I save image chyba, ok. Nie, słuchajcie, chyba nie potrafi generować. Dobra, nie będziemy go już męczyć. Ok, wychodzimy. Tu mamy historię. Możemy kliknąć w new chaty. A w premium jak klikniemy. Ok. Czyli mamy może lepszego Groka jak kupimy. Upgrade premium na Twitterze. No. Powiem wam szczerze, że ten GROK jest ciekawy, ale nie jest jakiś, wiesz, niezwykły. Choć nie jest zły. Prócz generowania obrazów, to mu uważam nie idzie do końca, ale dawanie odpowiedzi jest sensowne. Wiem, że jesteś dobry w ironii i żartach. To pośmiejmy się mocno na temat słoni. <laughs> Bo słuchajcie, ja wiem, że ponoć GROK, jak pamiętam jeszcze zanim on był, jak był płatny właśnie, to mówili, że GROK to jest mistrz humoru, jeżeli chodzi o AI i też jest taki niepoprawny politycznie. No Elon Musk jest niepoprawny politycznie, tak? Słoń w pokoju. To powiedzenie musiało powstać po tym, jak ktoś spróbował trzymać słonia jak domowego pupila. Nie, nie widzę żadnego problemu. Dlaczego pyta? A co ze słonimi krokami? Gdy słonięta się uczą chodzić, to jakby małe trzęsienie ziemi w mniejszej skali. Czy to mało, czy to duże, na pewno nie jest ciche.
Zastanawiałeś się kiedyś, jak to jest być słoniem na plaży? Słoń w kostiumie kąpielowym musi być widokiem, który raz zobaczony zostaje z tobą na zawsze. I tak, ich dieta. Jedzą, jakby każdy posiłek był ich ostatni. Czy to liście, czy to drzewo, wszystko wchodzi. Wiedziałeś, że słonie mają świetną pamięć, tak dobrą, że mogą pamiętać, kiedy ostatnio ktoś podał im mało smacznego banana, to dlatego nigdy nie zapraszają niektórych ludzi na swoje imprezy w dżungli. No, mógłbyś, okej, a tak, bardziej ostrzej. Ktoś kiedyś powiedział, że słonie są jak rodzina, blisko siebie, pełna. Wszyscy mają za duże trąby, żeby nie wchodzić sobie w poradę. Okej. A teraz żart jakiś o marketerach. O marketerach. Zobaczmy. Dlaczego marketerzy są jak piraci? Bo obaj szukają skarbu, ale marketerzy nazywają to zaangażowaniem klienta. Kiedy go nie znajdują, mówią, że to była tylko strategia rebrandingowa. Jezu, ale to jest mocne. Ja pierdziule. Rzeczywiście czasem tak jest, no. A teraz o agencjach marketingowych. Każdy, kto prowadzi biznes, wie o co chodzi, dlaczego piszę to. I się oczywiście promował w sieci. Jak rozpoznać, że agencja marketingowa jest naprawdę kreatywna, kiedy zamiast newslettera dostajesz od nich butelkę z wiadomością w środku, która mówi: otwórz mnie, by odkryć nową strategię, która zmieni twoje życie, a przynajmniej twoje wyniki sprzedaży. Nie, to nie jest dobre. No dobra, to tyle, jeżeli o Groka chodzi. No nic nie mam więcej do dodania.
Niestety zbliżamy się już do końca, ale przypominam, że jest promocja na mój najnowszy kurs online pod tytułem Fabryka Wiralowych Treści, gdzie pokazuję, jak szukać pomysłów na filmy, posty i artykuły, które mogą stać się wiralami i przede wszystkim będą zarabiać dla Ciebie pieniądze. To znaczy sprawią, że Twoi potencjalni klienci będą, social mediów oczywiście, będą kupywać Twoje usługi i produkty. No to co? Ja się z Tobą żegnam, dziękuję za oglądanie i słyszymy się już za tydzień. Cześć, pa!